Smoka, chyba weźmie go R N G. Takie mamy trzy do trzech, więc bez żadnej duszy, lecz nawiązuje się walka Gala, tak mało punktów zdrowia, Gala podjeżdża, czy się obronią, nic na to nie wskazuje, to Deft!
Deft!
Słyszycie to męczenie, to koza! I gołtuje ten teamfight za tej ściany, przez nią przeskakuje Kingen i Deft mówi, że dołączam do imprezy, to mogło być szaleństwo, ma stopwatch, dwie i pół sekundy, które mogą zmienić wszystko, ale Brief nie odpuszcza, ten Jax dobija Defta i tylko Aatrox walczy, tylko Zeka Akali jeden na dwóch, ale potężny cios tej Waj!
Oj, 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 oj!
Shuriken flip za drugą stronę ściany, Zeka jeszcze może myśleć o doskoku, ale to byłoby szaleństwo! To się wydarzyło, Piotrek R N G tu wygrywa. Aczkolwiek Zeka jeszcze tutaj tańczy. Jakim cudem ma jeszcze ultimate? I dojeżdża, ale Saszoka go wysadza. Jest tu Jax, kręci młyniec, ale Counter Strike nie działa.
Ej!
Valorant również, bo w LoLu wygrywa Zeka!
Cóż za teamfight od Zeki! Nieoczywisty bohater tej informacji raz jeszcze wzbija się na